Tniemy to. Bo w tych rękawiczkach nie jest zbyt wygodnie. Ale nawet takie wyglądają lepiej. Chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jak nie, to powiedzcie, to przestanę je zakładać, bo tak mi się po prostu wydaje. Uff. Black Belt Training. Exeggcute. Snice L. Professor Research. On też ma fajny taki arcik, taki powiedziałbym w jakiś sposób nostalgiczny, ale odświeżony, nie wiem dlaczego. Profesor Sada's Vitality, ale ogólnie nie wiem, czy widać. Mam wrażenie, że to jest któraś karta z kolei, która gdzieś tutaj u góry ma jakąś skazę. Mam nadzieję, że jeśli będzie dropik, to tam nic nie będzie, ale Suicune już chyba nie ma. To może te dwa trainery akurat szły tam, nie wiem, z jednej maszynki. Kurwa. Tam coś jest. Tam coś jest. Tam coś jest. Nie wiem co, ale coś tam jest. Co to? Drayton. Uff. A już kurde miałem <laughs> jakiś zawał, że tam faktycznie coś będzie. W sensie z tych ewolucji, ale mamy dropa. <laughs> Uff, zaraz jakiegoś zawału dostanę. I tak. To co, była ostatnia karta, co? Dusknoir. Ale ten Drayton nawet ładny. O, jeszcze holograficzna energia. Czyli one jakoś się trafiają, co nie? W sumie z tego chyba dwie trafiliśmy. Zielona i... Znaczy ta trawiasta i ognista, więc nie jest źle. Macie tutaj jakiś rozmazany kodzik.